Cześć. Zwykle, kiedy nastawiam fotopułapkę, bardzo długo wybieram odpowiednie miejsce, szukam, ustawiam jak najlepszy kadr. No i zajmuje to bardzo dużo czasu. Potem zostawiam pułapkę na tydzień, na miesiąc. Po tym czasie przychodzę i co się okazuje? Że fotopułapka nie jest tam, gdzie powinna być. Albo jest przesunięta, albo jest zdjęta, albo jest otwarta nawet. <laughs> No i zastanawiam się, co tu się wydarzyło, ale tak naprawdę to wiem, bo nie pierwszy raz mi się to zdarza i zresztą innym pasjonatom fotopułapek również, bo są tacy leśni <laughs> hultaje, stworzenia bardzo ciekawskie, które jak tylko wyczują obcy zapach, zaraz chcą się dowiedzieć, co tak pachnie, co jest w środku. I różnie to się może skończyć. Jak chcecie zobaczyć, kto to jest, to obejrzyjcie film do końca. Pozdrawiam.